Cześć, w tym filmie będziemy rozmawiali na temat tego, czy warto kupować wodę w butelkach, czyli wodę pakowaną w butelki plastikowe, a być może i szklane. Czy warto coś takiego kupić? Czy to w ogóle jest opłacalne? Czy to w ogóle ma sens? Na samym początku kilka informacji ciekawostek, a mianowicie jakaś firma w Polsce, nieważne jaka, ale to są dane faktyczne, produkuje w ciągu jednej godziny 20 tysięcy butelek plastikowych z wodą. W ciągu jednej godziny 20 tysięcy sztuk. Ta sama firma w ciągu roku produkuje i sprzedaje 40 milionów butelek rocznie. I jeszcze Wam powiem, że ta firma nie jest wcale największą firmą produkującą wodę w Polsce, a takich firm jak ta jest naprawdę kilkaset tysięcy na całym świecie. A tylko ta jedna firma robi 40 milionów butelek wody do picia w butelkach plastikowych. To było tak na rozgrzewkę, taka ciekawostka, żebyście sobie zdali sprawę z liczb, jakie panują. I powiem Wam, że oczywiście spożycie butelek wody rocznie to są miliardy sztuk rocznie, z czego niecałe 60% może podlegać tylko recyklingowi. Czyli tak naprawdę większość tych flach, miliardów całych flaszek jest tak naprawdę na śmietniskach, pływa sobie w oceanach, czy leży sobie na trawnikach i koło jakichś tam różnych miejsc zielonych, jak sobie sami widzicie w otoczeniu niedalekim waszych domów. No i taka ciekawostka jeszcze jedna, mianowicie Polacy rocznie wydają około 5 miliardów złotych na wodę w butelkach. Rozbijmy tą liczbę bardziej nie matematycznie, ale może bardziej poglądowo, to jest 5000 milionów złotych. To jest gigantyczna ilość pieniędzy, którą Polacy, sami tylko Polacy, ładują właśnie w butelkę z wodą. No jak się pewnie domyślacie, tutaj będziemy też porównywali w tym filmie, czy woda kranowa czymś się różni od wody w butelce. Musicie wiedzieć mianowicie o dwóch rodzajach wód w butelce. Oczywiście tych rodzajów jest dużo więcej, ale podstawowe rodzaje są dwa. Woda źródlana, woda mineralna. I co o niej warto wiedzieć? Woda źródlana to jest dosłownie, dosłownie, nie w przenośni, nie w teorii, tylko dosłownie to samo, co byście sobie lali kranówę. To jest w większości przypadków kranówka. Można tak powiedzieć, o tych samych właściwościach, z czego kranówka z reguły jest lepsza. Nie lepsza, bo lepsza, tylko po prostu lepsza, bo ma więcej w sobie minerałów niż woda źródlana. Jeżeli chcecie sobie sprawdzić jakość wody i porównać wodę, którą kupicie w butelce źródlaną, do jakości wody, tą, którą macie w kranie, nic trudnego. To nie jest tak, że leci Wam w kranie woda, której nie możecie sprawdzić sobie parametrów. Parametry możecie sprawdzić w domu i będziecie wiedzieli dokładnie wszystko, ile minerałów ma Wasza woda. W jaki to sposób zrobić bezpłatnie i siedząc w domu musicie mieć po prostu internet. Wpisujecie jakość wody i nazwę własnej miejscowości lub tej, z której macie ciągniętą wodę. Czyli przykładowo jakość wody Świnoujście. Każdy wodociąg, każdy zgodnie z prawem musi publikować Jakość wody, czyli wszystkie parametry wody, którą macie w kranie. One muszą być opublikowane i publiczne. Więc w ten łatwy sobie sposób poznacie właściwości własnej wody kranowej. I teraz duża ciekawostka dla Was, że to, co zmieni pogląd wielu osób na kranówkę. Mianowicie kranówka nie leci kilometrami, rurami, że oni badają w stacji tej, która wysyła wodę i tam u nich jest inna woda, a u Was leci przez kilometry rur i macie inną w kranie. To tak nie działa, bo większość osób tak, z tego co zauważyłem, myśli. Woda jest badana u ostatniego zaworu u odbiorcy, czyli gdzie? Czyli nie w waszym kranie, w waszym domu przychodzi ktoś z sanepidu na przykład, czy z tych wodociągów i bada tą wodę, tylko w stacji pompowej wody. To nie jest tam, gdzie oni wysyłają wodę, tylko to jest najbliższy punkt waszej <laughs> wody, czyli oddalony od was o kilkanaście metrów, czasami kilka metrów, czasami kilkanaście metrów od Was. Czyli jak na przykład niektórzy z Was mieszkają w bloku, to w każdym bloku lub dla kilku bloków jest jedna jakaś obok tego bloku pompownia i w tej pompowni właśnie oni badają wodę, czyli na ostatnim zaworze, który już rozprowadza wodę do poszczególnych domów. To, co mówiliśmy wcześniej, każda stacja wysyłająca wodę, każdy wodociąg musi publikować jakość wody. Tak wpisujecie jakość wody, swoją miejscowość i tam poznacie wszystkie parametry swojej wody. Jak poznacie, to będzie tabelka z reguły lub jakiś tekst, który będzie opisany dokładnie, ile takich składników, ile siakich i jakie tam różne inne proporcje są wody. Dużo dokładniejsze statystyki, dużo dokładniejsze dane o tej wodzie w kranowej będziecie mogli sobie przeczytać niż w dowolnej wodzie, którą kupicie w sklepie w butelce, bo na niej co jest? Napisane tylko kilka składników, woda i tym kationy, aniony, potem <laughs> wapniany, siarczany i tak dalej, i tak dalej. Wielkie nic. Natomiast tę wodę, którą macie w kranie, będziecie mieli ogromny rozpis, co się w niej znajduje. I pamiętajcie, że woda, którą macie w kranie, musi spełniać standardy zgodnie z ustawą o wodzie zdatnej do picia dla ludności. Jeżeli chcecie sobie taką długaśną ustawę przeczytać, to możecie. I ta woda nie może mieć innych parametrów niż te wynikające z ustawy. Nie może być od nich gorsza. Natomiast woda pakowana w butelki bywało różnie. Na pewno sami czytaliście, że bywało różnie, co tam się w niej znajduje. I często na pewno też czytaliście lub słyszeliście, że ona często bywa gorsza niż ta w kranie, bo ta w kranie musi mieć co najmniej ten standard, a ten standard w Polsce, jak i krajach europejskich jest bardzo, nie wszystkich, ale w większości, ten standard tej wody jest bardzo, bardzo wysoki, jaki musi być w kranie. Natomiast woda źródlana nie przeskoczy nigdy w życiu wody kranowej. Ona będzie w najlepszym wypadku taka sama jak w kranie, ale to tylko w najlepszym wypadku. I wodę w kranie jaką macie? Nisko zmineralizowaną lub średnio zmineralizowaną. Nie ma tam wysokomineralnych wód nigdy. Oczywiście to się wiąże z zaletą, dlatego że co oznacza woda wysokomineralna? Jak kupicie sobie Wodę mineralną, która ma dużo rozpuszczonych składników w sobie mineralnych, to co to znaczy? To znaczy, że ta woda jest twarda. Twarda woda, czyli to jest taka, która ma <laughs> no właśnie w sobie te składniki mineralne rozpuszczone i ona niekoniecznie będzie dla Was dobra do picia z tego powodu, że jakbyście ją często pili albo tylko i wyłącznie pili taką wodę, to ten nadmiar minerałów, który nie jest tym samym minerałem, mimo że ta sama nazwa, jakbyście sobie zjedli jakiś owoc i on Wam dostarczył minerały, bo ten minerał rozpuszczony w wodzie jest troszkę, mimo że ten sam jest trochę inaczej działa na Wasz organizm i jakbyście nadmiar go mieli, to by Wam się on odkładał w organizmie, a potem różne inne związki chorobowe Wam produkował. Dlatego wody mineralnej nie można pić cały czas. Można ją tylko pić na przykład po dużym wysiłku, jak mocno się spociliście, wypociliście, czyli oddaliście ze sobą taki biały, wiecie, nalot potem na ubraniach jest, czyli z potem co wyjdzie. Czyli oddaliście z siebie minerały lub ciężką pracę fizyczną wykonywaliście w danym okresie i też wytrąciliście z siebie dużo minerałów. To wtedy tylko się taką wodą uzupełnia dane minerały, a nie ładuje tą wodę przez cały czas. Natomiast w stacjach, tą co macie wodę kranową, oczywiście dla tych osób, co mają z wodociągów, a nie ze studni, no to jest to woda właśnie niskomineralna lub średnio zmineralizowana. Najlepsze rozwiązanie. Woda źródlana Wam w życiu czegoś takiego nie dostarczy, a dostarczy tylko w najlepszym wypadku. Smak wody, bo duża część osób mówi, że jakość wody w kranie trochę inaczej smakuje albo jest niedobra. Co wynika w smak wody? Smak wody wynika właśnie z tego, co jest w tej wodzie. Bardzo często właśnie nie odpowiadają ludziom to, że ona ma w sobie minerały. I te minerały potrafią w jakiś sposób smakować. Oczywiście to chloru raczej z tej wody nie wyczujecie. Powiem Wam, że czasami nawet można było w wodach źródlanych z tych butelek czuć było walenie chlorem, co się zdarzało. Jeżeli nie ufacie wodzie kranowej, to możecie ją dodatkowo przegotować. Ona po prostu wytrąci z siebie nadmiar minerałów i wtedy zmieni smak na ten <laughs> lepszy. Dobra, skoro mówimy o porównaniu wody kranowej i wody w butelce, to warto porównać to matematycznie. A mianowicie powiedzmy, załóżmy sobie, że metr wody, czyli tej kranówy, kosztuje 12 zł. To już taki zapas letki zrobiłem, może w niektórych miastach nawet być trochę więcej, ale w większej części miast jeszcze póki co, bo pewnie zaraz i tak podniosą, że jest troszkę też mniej. Ale średnią cenę załóżmy sobie 12 zł za metr sześcienny wody. Metr sześcienny wody to jest inaczej 1000 litrów wody, czyli 12 zł za 1000 litrów. No i teraz weźmy sobie w butelce wodę za 1,5 litrową butelkę płacimy 70 groszy do 3,50 w zależności jaka to jest woda, ale myślę, że takie widełki między 70 groszy a 3,50 to większość wód w sobie zmieszczą. Podzielimy te ceny danej wody przez dostępną ilość tej wody, no to wychodzi nam w przypadku wody z kranu 0,012 zł za litr wody, czyli te 12 zł dzielimy przez 1000, to wychodzi nam 0,012 zł za litr, czyli po prostu groszowe sprawy. Natomiast woda z reguły, że jest w 1,5-litrowych butelkach zielona, to musieliśmy wziąć ją też jako na litra przedzielić, a mianowicie ta woda, której butelka 1,5-litrowa jest za 70 groszy, to litr tej wody kosztuje 46 groszy, natomiast ta za 3,50 to kosztuje 1 litr kosztuje 2,3 zł. W najgorszym razie woda z kranu jest tańsza 38 razy niż woda kupywana w butelce, ale to tylko w najgorszym wypadku. W większości przypadków ta woda jest dużo, dużo razy tańsza, nie tylko 38, ale bywa 50, a nawet do 100-krotnie tańsza niż woda nabywana w butelkach. Czynnik ekonomiczny jest oczywiście nieporównywalny, on jest całkowicie rozbijający sens kupowania wody w butelce. Natomiast jest też inny czynnik, wygoda, mianowicie jedziecie sobie na wycieczkę turystyczną, no to chce Wam się pić, no to idziecie do sklepu, kupujecie butelce wodą i wypijecie daną wodę, butelkę wyrzucacie. Oczywiście problem to jest z tą butelką, która zostaje, ale wygoda dla Was jest niewątpliwa. Natomiast ja osobiście powiem Wam, że i na pewno też jak jeździcie dużo turystycznie, to widzicie, że coraz więcej osób nie kupuje wody w butelce, tylko ma własną butelkę z filtrem, czyli jakąś tam butelkę z tworzywa, w której wisi taki filtr wodny i być może widzicie, jak ci ludzie z wodospadów, z stawów, z jezior napełniają normalnie tą butelkę, ten filtr ją przefiltrowuje i tą wodę sobie piją. Tutaj bardziej opór robi bariera psychologiczna przed taką wodą, bo ta woda normalnie nadaje się w 100% do picia, jak przejdzie ona przez ten filtr. Osobiste moje rozwiązanie jest takie, że ja mam butelki po prostu wielorazowe. Ja mam akurat przykładowo aluminiowe, czyli takie buteleczki wielorazowe, które napełniam już w domu wodą kranową, albo przygotowaną, albo surową, bez znaczenia. Nie bójcie się też tego, że jak pijecie wodę surową, to Wam wywali kamienie nerkowe. Bo kiedyś tak się mówiło, ta woda nie jest tak twarda, żeby Wam jakąś kamienicę nerkową zrobić i Wam się kamienie w woreczku żółciowym wcale tak nie odłożą, ale jak nie macie takiego <laughs> jeszcze zaufania do tej wody, to jak ją przegotujecie, to pamiętajcie, że te właśnie nadmiary minerałów się wytrącają, to jest ten osad w czajniku, co powstaje wtedy żółty, to wtedy ta woda już w ogóle jest odkamieniona, to już całkiem nie ma co Wam tam się dziać. Prędzej Wam kamienie nerkowe i w woreczku żółciowym powstaną wtedy, jak będziecie zbyt mało wody pili i ona nie będzie krążyła przez Was organizm. I to jest moje właśnie rozwiązanie. Po prostu nalewam sobie wodę w domu i niosę. I oczywiście jak ta woda mi się kończy, to co robię? I tam, gdzie jest jakieś źródło czerpania wody, to nalewam, a tam, gdzie nie ma, to pamiętajcie, restauracje i takie jadłodajnie różne macie wszędzie. Jak poprosicie, żeby Wam nalali do waszej własnej butelki, oni bez problemu Wam naleją kranowy, bo to dla nich nic nie kosztuje. A nawet jakby chcieli, to możecie im dać zeta za to i oni będą zadowoleni. A Wy też, bo będziecie mieli dobrą wodę w butelce, no i mega ekologicznie. Dobrym rozwiązaniem właśnie wydaje się noszenie własnych butelek wielorazowych, do których uzupełniamy Zapasy wody. W większości przypadków nam starcza własna woda, którą ze sobą zabieramy, ale jak się kończy, no to wtedy możemy poprosić o jej uzupełnienie zwykłą kranówką. Ewentualnie to, co coraz częściej ja sam zauważam, ale póki co jeszcze z tego nie korzystam, ale to jest bardzo fajny trend i mi się podoba, mianowicie noszenie własnych butelek z filtrami, gdzie można nalewać wody z dowolnego źródła, z wodospadu, rzeki i tak dalej i tą wodę sobie przefiltrować. Bardzo ważny czynnik to jest ekologia, mianowicie no nie oszukujmy się, jak mówiliśmy wcześniej o tych milionach z jednej małej polskiej firemki, które 40 milionów butelek rocznie produkuje, to są miliardy produkcji butelek rocznie, dlatego my toniemy w plastikach. Jakbyście sobie zobaczyli wysypiska śmieci, a warto się zainteresować tym tematem, to się dowiecie, że coraz więcej w Polsce jest pod obszarów przeznaczanych pod wysypiska śmieci. A dlaczego? Większość osób się nie interesuje gdzieś wysypiska śmieci, gdzieś tam są, gdzieś tam coś się słyszało, ale czy wy wiecie, że, bo wiecie pewnie, że cmentarze są rozbudowywane i one coraz większe i nowe są budowane, skrzydła cmentarzy lub w ogóle nowe cmentarze? To się wie. Ale nie wiecie tego, że wysypisk śmieci, coraz więcej obszaru Polski jest właśnie zamieniane w wysypiska śmieci, dlatego że nie ma gdzie się mieścić i kumulować już tych śmieciowisk. I te butelki bardzo mocno między innymi się też do tego przyczyniają, że one są składowane w tych miejscach, bo wcale tak recykling nie działa, jak powinien działać. Z powodów ekologicznych na pewno najlepszy wybór to jest właśnie wielokrotnego użytku własna butelka lub butelka z filtrem. Z punktu widzenia ekonomicznego, czyli finansowego, bez wątpienia to jest w ogóle niebo a ziemia, czyli zawsze wygrywa woda kranowa, którą sami sobie będziecie uzupełniali i tylko pod jakimś względem wygody może Wam rozwiązywać sprawę butelka nabywana ze sklepu. Ale teraz dla Was ciekawostka, nie ciekawostka, o której tak pewno większość z Was wie. Mianowicie woda w sklepie, którą kupicie w butelkach, na pewno zauważyliście, że często je składują gdzie? Przy oknie, nie? Że jest okno i tam leżą te zgrzewki wody w butelkach. Zainteresujcie się tematem. Ja go nie będę rozwijał w tym filmie, ale zainteresujcie się sobie tematem, co się dzieje, kiedy przez promienie słoneczne padają na taką butelkę wody. A tutaj macie jeszcze dodatkowy efekt, że przez szkło, pamiętajcie, szkło, szyba działa jak jeszcze szkło powiększające, wpada prosto na te butelki plastikowe z wodą, którą wypijecie. Co tam się uwalnia z tych butelek? Co to na Was za zdrowie <laughs> działa? Co tam może się za parę czy paręnaście lat spożywania takiej wody wydarzyć? To musicie sobie sami już o tym poczytać. Powiem Wam osobiście, prywatnie, że najlepszym i najmądrzejszym wyborem mi się wydaje korzystanie z własnej wielorazowej butelki wody do picia, czy jakichś tam bidonów. Natomiast kupowanie wody w butelce jest najgłupszym w zasadzie rozwiązaniem, dlatego że nie dość, że jest najdroższym, najmniej ekologicznym, a to, co my dzisiaj robimy na środowiska, to się odbije na nas lub na naszej następnych pokoleniach bez wątpienia. A tą wygodę, jeżeli w miarę się jest obrotnym, to nie ma żadnego problemu, żeby sobie gdziekolwiek jesteście uzupełnić. No chyba że w totalnej głuszy, no to wtedy jak macie filtr, to też pewnie coś sobie znajdziecie poza pustynią. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następny.
I zapraszam do komentarzy, co sami o tym sądzicie. Napiszcie poniżej. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na następne. Cześć!